Że po owocach należy osądzać sprawy. Czyli jeżeli jakaś sprawa, sposób postępowania przynosi dobre owoce, to się tego trzymać. Jeżeli nie przynosi dobrych, poszukać innego, a nie być zadowolonym, że wszystko jest w porządku i zrobiliśmy tyle, ile mogliśmy. Nieprawda, nie zrobiliście tyle, ile mogliście. Mogliście zatrudnić człowieka, który pisze piosenki do przetłumaczenia. Mogliście zatrudnić, ja wiem, człowieka, który już coś zrobił podobnego i był oceniany pozytywnie przez innych. To tak samo polonista, to jak ktoś jest polonistą, to nie znaczy, że będzie dobrze umiał przetłumaczyć piosenkę. Na ogół fatalnie ją przetłumaczy. Bo nie chodzi o to, żeby też być kimś, mieć jakiś tytuł. Chodzi o to, żeby być wypróbowanym. I o tym też i mówi Biblia. O wypróbowaniu ciągle. Trzeba być wypróbowanym. Wypróbowany tłumacz piosenek to jest taki, który coś samego napisał i znalazło to uznanie u słuchaczy już wcześniej. A nie taki, który dostał tytuł tłumacza certyfikowanego, jest tłumaczem przysięgłym i już, i ma tytuł i tyle. To jeszcze za mało, proszę pana. No, ale w każdym razie ja bym zawsze chciałem zawsze i mam nadzieję, że jednak, nie wiem, no chociaż trochę ludzi będzie szło w tym kierunku właśnie, żeby coraz lepsze były też i piosenki, po pierwsze tekstowo właśnie, żeby te tłumaczenia były okej, myślę, mam nadzieję, no, że co to nie jest aż taka duża robota. Pewnie gdzieś tam w ostatniej ławce siedzi jakiś właśnie gość, który się idealnie do tego nadaje, tylko go nikt nie zauważa w kościele. Zazwyczaj tak jest. No sam wiem, sam siedziałem w ostatniej ławce, no hello. Jakoś nikt mnie nigdy nie poprosił, żebym cokolwiek przetłumaczył ani napisał. No niech mi nikt nie powie, że teraz po tylu latach i okazało się, że jednak umiem pisać i umiem nawet wymyślać piosenki tak, żeby ktoś to chciał słuchać. Nikt w życiu mi tego nie zaproponował. Więc coś chyba jest naprawdę nie tak, ja myślę, bo to nie żebym ja był jakiś wyjątek. Ja widziałem to cały czas. Jak wszędzie ludzie są w kościele, którzy są fantastyczni w czymś, co robią i nikt ich nie zauważa. Tylko zauważa się tych, co się najgłośniej modlą, idą w pierwszej ławce i najpierw jeszcze przychodzą na obiady do pastora, bo wtedy ich widać i oni są bardzo tacy, i wychodzą. Niestety czasem trzeba wyjść do ludzi, ci z góry mają wyjść do ludzi, poszukać tych, co się znają. Dobrze, to tyle. I jeszcze, no i chciałbym oczywiście na koniec też, jak mówiłem, żeby więcej było wesołości, więcej stylu hebrajskiego może tego. To jest coś, co brakuje. Mniej kobiecości, mniej koncentracji na sobie, więcej na Bogu. I na koniec piosenka, która jest, myślę, jedną z moich ulubionych. Śpiewam ten, kto ją napisał. Rich Mullins. Śpiewam ten, kto ją napisał i tyle. No. Właśnie ona pokazuje też, że on też mówił wcześniej, że nie tyle chodzi o to, żeby rozumieć wszystko, chodzi też o to, żeby żyć. Jeżeli ktoś chce życie, to chrześcijaństwo jest dla niego. Tyle. Mówiłem Martin Lechowicz.